Troszkę utrudnia obserwację, utrudniają drzewa, gonitwa się rozpoczęła. Na prowadzeniu Antar Bin Shaddad, koń się trochę niesie, jeździec ma z nim problemy, tuż za nim galopuje po zewnętrznej Marvelous Stam, trzecia Miracles, dalej Jaya Varman i Piosenka, na ostatnim miejscu Jujur. Wyjście na prostą, troszkę tutaj wyprowadzone Marvelous Stam szeroko na pole, ale koń galopuje w ręku przy kanacie Miracles. Jeszcze się tutaj ładnie broni Antar Bin Shaddad. 350 metrów do celownika. Ucieka Miracles, idzie za nią w pościgu Marvelous Stam i dosyć szybko ją dogonił, ale klacz ma jeszcze przewagę. Miracles, Marvelous Stam i za chwilę celownik. Marvelous przyspiesza i wygrywa. Druga Miracles, dalej Antar Bin Shaddad, Jujur, Jayavarman.